Szczęść Boże, coś wam powiem. Jezus mówi, że jeśli ktoś chce być moim uczniem, musi liczyć się z ceną. Musi porzucić to, co sobie ułożył. Musi wziąć krzyż i iść za mną. I te słowa nie są łatwe, ale są prawdziwe i prowadzą nas ku głębszemu zaufaniu, ku fundamentowi, który nie ulegnie trzęsieniu. Taka jest wiara, taka jest relacja z Bogiem. Wymaga kopania w sercu, ukorzenienia w prawdzie, a nie tylko w powierzchowności. Jezus patrzy na każdego z nas i zachęca: zastanów się najpierw, co budujesz. Czy budujesz na piasku własnych ambicji, korzyści i wygody? Czy budujesz na skale, Bożym Słowie, miłości, gotowości i poświęceniu? Planowanie życia chrześcijanina to nie tylko układanie budżetu, kariery i relacji, choć to też jest ważne, ale to wpisanie wszystkiego w wymiar Bożego powołania. To wyliczenie kosztów. Jezus mówi, jeśli nie liczysz kosztów, łatwo zrezygnować, gdy przyjdą trudności. Nie ma drogi na skróty. Kto chce być moim uczniem, musi mnie naśladować. Ale co to znaczy naśladować? To znaczy żyć nie dla zysku, nie dla poklasku, nie dla wygody, ale z sercem skierowanym ku Bogu i drugiemu człowiekowi. Pomagać nie dlatego, że coś będę z tego miał, ale dlatego, że ktoś jest moim bratem, moją siostrą, bo Bóg w nim mieszka. Święty Augustyn przypominał, że miłość czujna nie buduje domu na piasku. A więc gdy miłujemy, budujemy solidnie. Gdy pomagamy, nie liczymy punktów, nie spisujemy listy, ile dostałem w zamian. Pomagamy, bo widzimy wartość drugiego człowieka, bo widzimy dzieło Boże w nim. I wtedy nasze dobre uczynki są jak dom na skale. Trwałe, niezniszczalne, choć przychodzą burze. I w konkretnym życiu wygląda to tak. Zaczynaj dzień modlitwą, prośbą o mądrość, bo planowanie bez Bożego prowadzenia często kończy się frustracją. Zastanów się, co tak naprawdę chcę zbudować w moim życiu. Karierę, komfort, a może wspólnotę, relacje, świadectwo. Patrz wyżej, na Chrystusa i pytaj, czy moje decyzje stawiają Go w centrum? W życiu wspólnoty parafialnej, rodziny, pracy, budowanie solidnego fundamentu to także odpowiedzialność, by nie być jak ten, kto zaczyna budować i nie dokończy. Kto słysząc słowo przyjmuje je z radością, ale potem nie ma korzeni i chwiejność go bierze. Jezus mówi o porzuceniu wszystkiego, nie w sensie pozbycia się wszystkiego, lecz ustawienia wszystkiego w świetle Jego Królestwa. Inwestuj w to, co wieczne, w relacje z Bogiem, w miłość bliźniego, w życie według Ewangelii. To są takie konstrukcyjne bloki domu, który nie zawali się. Może dziś przyjmiesz wyzwanie, wyciągnij plan, taki życiowy, rodzinny, zawodowy i zobacz, gdzie jest fundament. Czy twoje wybory są zgodne z wiarą? Czy twoje pomaganie ma w sercu serce czy rachunek? Gdy widzę drugiego człowieka, który nie może się odwdzięczyć, zapraszam go tak jak Chrystus zapraszał? Bo to fundament Królestwa? Solidarność, współodpowiedzialność, miłość bez warunku?
Niech więc to słowo dzisiaj wspomoże naszą odwagę budować dom życia. Nie na ziemi chwiejnej, ale na skale Chrystusa. Niech nasze decyzje będą mądre, nasze intencje czyste, nasze pomaganie z całego serca. A gdy przyjdą wiatry, burze i zniechęcenia, dom nie runie, bo fundament jest solidny, bo Bóg jest z nami. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.